Synowie Izraela wyruszyli z Elim. Przybyło zaś całe zgromadzenie synów Izraela na pustynię Sin, położoną między Elim a Synajem, piętnastego dnia drugiego miesiąca od ich wyjścia z ziemi egipskiej. I zaczęło szemrać na pustyni całe zgromadzenie synów Izraela przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Synowie Izraela mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i jadali chleb do sytości. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowami: słyszałem szemranie synów Izraela, powiedz im tak: o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście wieczorem przyleciały przepiórki, pokryły obóz, a nazajutrz rano warstwa rosy leżała dookoła obozu. Gdy się warstwa rosy uniosła ku górze, wówczas na pustyni pozostało coś drobnego ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego synowie Izraela pytali się wzajemnie: Manhu, co to? To znaczy, co to jest? Gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy powiedział do nich Mojżesz: to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. Minęło parę tygodni od tego czasu, kiedy Pan wyprowadził Izraelitów z ziemi egipskiej. Cudowne wyprowadzenie, cudowne uwolnienie, cudowne przejście przez Morze Czerwone. Tyle cudów doznali i dzisiaj już brakuje im jedzenia i nie wiadomo czemu. Czemu oni nie proszą o to, a zaczynają szemrać i narzekać. Szemrać i narzekać. Czemu nie mogliby poprosić? Czemu nie powiedzą: Panie, dziękujemy, że wyprowadziłeś nas z niewoli egipskiej, dziękujemy, że przeprowadziłeś przez Morze Czerwone. Takie cuda się działy. No przecież jeśli tak się o nas troszczysz, to zatroszczysz się też o to, żeby nam było co jeść. Prosimy Cię, Panie, daj nam jakieś jedzenie, zatroszcz się, pomóż nam, bo jesteśmy głodni. Czyżby Pan nie pomógł? Pomógł i teraz, ale nie prosili, tylko szemrali i narzekali. To umieją w sposób doskonały. A my nie robimy też tak? Jakiś problem, jakaś trudność i już narzekamy, już szemrzemy. A przecież tyle doznaliśmy Bożej pomocy w naszym życiu. Czemu nie prosimy, czemu się nie modlimy, jak jest nam trudno, a zaczynamy narzekać? Zwróćmy uwagę jeszcze na manipulację w słowach Izraelitów. Jak oni manipulują wydarzeniami, słowami. Słyszymy: Obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i jedli chleb do sytości. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. Zobaczmy, jaka jest manipulacja. Jak nam było dobrze w Egipcie. Mieliśmy pełne garnki mięsa, chleb do sytości. Ależ nam tam było dobrze w tym Egipcie. Jaka manipulacja. Przypomnijmy sobie, co czytaliśmy równo tydzień temu, w środę. Jakie były wtedy słowa, co Pan Bóg powiedział do Mojżesza. Teraz oto doszło wołanie synów Izraela do mnie, bo też naocznie przekonałem się o cierpieniach, jakie im zadają Egipcjanie. Idź przeto teraz, oto posyłam cię do Faraona i wyprowadź lud mój Izraela z Egiptu. Co mówi Pan Bóg do Mojżesza? Doszło wołanie synów Izraela do mnie. Czyli wtedy też narzekali, wołali do Pana, bo byli w niewoli, było im ciężko. Naocznie przekonałem się o cierpieniach, jakie im zadają Egipcjanie. Tak dobrze było w Egipcie. Pełne garnki mięsa, chleb dosyta. Dzisiaj już mówią, ale wtedy było tam nam dobrze. A wtedy wołali do Pana, żeby ich uwolnił. I Pan mówi, naocznie widziałem cierpienia, jakie zadają Egipcjanie. Wtedy było ciężko, wtedy narzekali, a teraz wyszli, mają wolność, mają to, o co prosili i znów narzekają. I znów jest źle. Ciągłe narzekanie, ciągłe niezadowolenie. Można zadać sobie pytanie, kiedy oni będą zadowoleni? Kiedy będzie już, o, teraz jest dobrze. Ciągłe, ciągle coś nie tak, ciągle jakieś problemy. Takie jest życie na ziemi, ciągle są jakieś problemy. I ciągłe niezadowolenie. I można zadać pytanie, co Pan Bóg musiałby zrobić dla nich, żeby oni byli zadowoleni? Wołali o to, że są w niewoli, że są ciemiężeni przez Egipcjan? Proszę bardzo, uwolnił Pan Bóg. Powinni być zadowoleni. Nie. Nowe problemy. Znów niezadowoleni. Dał im chleb. Będą zadowoleni? Nie, okaże się już niedługo, będziemy czytali dalej, że znów są niezadowoleni. Znów jest narzekanie, szemranie. I tak my też się zachowujemy. To jest słowo o nas. Co Pan Bóg musi nam dać, żebyśmy byli wreszcie zadowoleni? Kiedy wreszcie się ucieszymy, że Pan Bóg nam coś dał i wysłuchał naszej modlitwy? Nie, Pan Bóg wysłuchał, to my przerzucamy się na drugi problem i znowu zaczynamy narzekać i znowu jest nam źle i znowu jesteśmy niezadowoleni. Nie ma w nas radości i pokoju. Kiedy będziemy zadowoleni? Co musi zrobić Pan Bóg, żebyśmy wreszcie byli zadowoleni?
Dzisiejsza Ewangelia. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Gdzie jest Jezus? Gdzie teraz jest Jezus? Gdzie możemy Go znaleźć? Czy my Go w ogóle szukamy? Zwróćmy uwagę, że czytamy: tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł. Ten lud szukał Jezusa. Gdzie jest Jezus? O, jest nad jeziorem. Idziemy tam. Tylko Jezus usiadł nad jeziorem, wokół Niego pojawiło się mnóstwo ludzi. Czy my dzisiaj tak szukamy Jezusa? Czy nas interesuje to, gdzie jest Jezus? Czy nas ciągnie, żeby być tam, gdzie jest Jezus? Żeby przyjść może do kościoła, żeby może spotkać się na modlitwie. A może Jezus jest gdzieś, gdzie wyznaczył nam jakieś zadanie, które chce robić razem z nami. Zadanie naszego powołania. I gdzieś nas zaprasza do jakiegoś działania. I On tam już jest. On czeka, On siedzi. A my mamy do Niego przyjść, my mamy Go znaleźć, żeby razem z Nim coś zrobić. Gdzie jest Jezus? Czy my Go szukamy? Czy nas to interesuje, gdzie On jest? Czy lubimy być z Nim? Czy przychodzimy do Niego, jeśli się dowiemy, że On jest tam? I pierwsze, co Jezus mówi, czego uczy ludzi, to uczy słuchać. Pierwsza przypowieść, którą mówi, jest o słuchaniu. Oto siewca wyszedł siać. To ziarno to jest słowo, słowo Boga. I Jezus mówi w tej przypowieści, jak wiele niebezpieczeństw czyha na Boże Słowo, żeby nam to słowo zabrać, żeby to słowo zniszczyć, żeby to słowo nie przyniosło żadnych plonów, owoców. Jest dużo niebezpieczeństw związanych ze słowem. Dlatego kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha, mówi Jezus. Czyli najpierw mówi o słuchaniu. Pewnie mówi tak, bo zna serca tych ludzi, którzy przyszli, że nie wszyscy przyszli słuchać. Niektórzy przyszli, żeby otrzymać na przykład uzdrowienie. O, uzdrowiciel, pójdę, żeby i mnie uzdrowił, bo już mam dosyć tej choroby. Oczywiście bardzo ważna prośba, trzeba prosić o uzdrowienie. Ale Pan Jezus chce najpierw, żebyśmy Go słuchali. Tak jak w czasie mszy świętej, najpierw jest liturgia słowa, kiedy słuchamy Jezusa, a później jest modlitwa wiernych, kiedy Go o coś prosimy.
I myślę, że nieraz żeśmy się przekonali, nawet jak w tych rozmyślaniach tutaj czasem słyszę odzewy, komentarze ludzi, czy czytam komentarze. Wielu mówi na przykład: o, rzeczywiście to słowo było do mnie, dla mnie. A później często mówią, że zostali wysłuchani, że Pan Bóg im pomógł, że doświadczyli jakiegoś błogosławieństwa. Jeśli słuchamy Pana, On się zatroszczy o to, żeby nam dać to, o co my Go prosimy. Ale jak przychodzimy tylko, żeby prosić, a nie chcemy Go posłuchać, możemy niczego nie otrzymać. Najpierw mamy Pana słuchać, a później o coś prosić. Pan Bóg chce, żebyśmy Go uważnie słuchali, żebyśmy słuchali Słowo Boże, to, co On chce nam powiedzieć. I w ogóle problem słuchania. Pan Jezus pokazuje, już wtedy był problem słuchania, a teraz podejrzewam, że jest jeszcze gorzej. My w ogóle nie umiemy słuchać, nie umiemy się skupić, nie umiemy rzeczywiście zapamiętać tego, cośmy usłyszeli ważnego. Słowo Boże, kazanie jakieś usłyszymy, wychodzimy z kościoła, już nic nie pamiętamy. Słowo rano porozmyślamy, nawet dobrze, jeśli porozmyślamy. Wieczorem już nie pamiętamy, o czymśmy rozmyślali. To słowo w nas nie żyje, to słowo nam zły duch ukradnie, ciernie wyrosną i zagłuszą. My nieuważnie słuchamy. I też często widzę, jak nieuważnie nie umieją słuchać na przykład dzieci, jakieś nastolatki, młodzież. Coś im mówisz, minuta jakiegoś skupienia, a potem już gdzieś w innym świecie. Nie potrafimy słuchać też drugiego człowieka, tego, co się do nas mówi. Nie ma tego skupienia w słuchaniu. Oczywiście jesteśmy zarzucani informacjami, słowami, że tyle dociera, że już się uodporniamy na to. Ale trzeba wybrać, gdzie jest to zdrowe ziarno Boże, Boże Słowo, jakieś ważne treści, które otrzymujemy, które powinniśmy jakoś przyswoić, zapamiętać. To jest ciekawe, że Pismo Święte na początek było w wersji ustnej, ustnego przekazu. Ale wtedy ludzie, którzy nie mieli telefonów, nie mogli sobie nagrać, nie mogli sobie zapisać, musieli wszystko zapamiętywać. Dlatego też Jezus mówi w przypowieściach, bo żeby łatwiej było ludziom zapamiętać to, co On mówi. Ale też ludzie byli nastawieni na takie uważne słuchanie, że trzeba wszystko zapamiętać, może sobie gdzieś powtórzyć, jak coś jest ważnego, żeby później to przekazać. I dlatego widzimy, że na przykład przekazy ustne były bardzo wierne, bo ludzie byli nastawieni, wyćwiczeni w słuchaniu i zapamiętywaniu tego, co słyszą. Może i my musimy się bardziej skupić na tym, czego słuchamy. Na przykład jak słuchamy Słowa Bożego, jest jakaś myśl ważna dla nas, może sobie ją zapiszemy, może w ciągu dnia będziemy kilka razy do niej wracać, powtarzać ją sobie, żeby gdzieś została w głowie i w sercu. Spróbujmy dziś uważnie słuchać, słuchać Słowa Bożego, uważnie słuchać też drugiego człowieka, ćwiczyć się w uważnym słuchaniu.
I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.